Powiem wam, gdzie szaber ukryty. <laughs> Twoi kompani dawno już między siebie podzielili.
Cholera by was wszystkich.
Przynajmniej ja bym tak zrobił. A ty cicho. Ludzi nie wkurwiasz tym białym ryjem?
Mały fiutek.
Czym mogę służyć?
Jakiś czas temu byłem na Undvik i znalazłem to.
Niech mnie kuna trąca. Wyglądają jak prawdziwe.
Bo są prawdziwe. Spójrz na ornamenty. To autentyki. Jak ci się udało je zdobyć?
Łatwo nie było, dlatego liczę, że się odwdzięczycie, dając mi zniżkę na pancerz, który dla mnie zrobicie.
Harmon Eb Grenekan, generał-lejtnant II Armii Konnej.
Witamy w naszych skromnych progach. To zaszczyt gościć taką osobistość. Słyszałem, że pan generał jest znawcą i kolekcjonerem wytworów sztuki płatnerskiej.
Zgadza się, a o tobie mówią, że jesteś mistrzem.
Och, zbytek łaski, naprawdę.
Potrzebuję ciężkiej zbroi, odpornej na pociski przebijające.
Pociski przebijające? Znaczy się, bełty. Będzie ciężko, trzeba by użyć specjalnego stopu, utwardzić.
Z nowymi narzędziami damy sobie radę. Pal w piecu, ja przygotuję resztę.
Na wiele pozwalasz podwładnym.
Rozumie pan, generale, ciężko dziś o dobrego pomocnika. Zapraszam na zewnątrz, omówimy szczegóły, kwestie finansowe.
Zawsze to samo, mam już tego dość.
Czego masz dość?
Tego, że wszyscy traktują mnie jak popychadło. A prawda jest taka, że te zbroje dla Nilfgaardczyka, któremu Fergus tak fachowo wchodzi w tyłek, to ja zrobię i twój pancerz zresztą też.
W takim razie czym zajmuje się Fergus?
Kuję podkowy, gwoździe, reszty nie daję mu tykać, bo nawet proste czopowanie potrafi zepsuć. Ale jak przychodzi co do czego, to on spija śmietankę, jego nazywają mistrzem. Bo kto by uwierzył, że ludzka kobieta może być dobrym płatnerzem? Ale krasnolud kowal to co innego.
Skoro tak to wygląda, to czemu się nie postawisz?
Właśnie zamierzam. Niech sam sobie robi zbroję dla Nilfgaardczyka, a ja zrobię drugą. Potem zobaczymy, która jest lepsza. Potrzebuję tylko jednej rzeczy, której sama nie zdobędę. Może mógłbyś mi pomóc?
Zależy, o co chodzi.
Żeby dobrze wykończyć zbroję, muszę ją zahartować. Zwykle stosuje się do tego olej, ale ja chcę użyć kwasu.
Kikimory i archegryfy plują kwasem.
Archegryfy? Znaczy gryfy smocze? Parę dni temu byli tu ludzie barona i mówili, że widzieli takiego na północ od Wrońców. Ponoć zabił kilka osób.
Czyli i tak będzie na niego zlecenie. Równie dobrze mogę go zabić już teraz i upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Jeśli przyniesiesz mi kwas i udowodnię, że jestem lepsza niż Fergus, będę dla ciebie pracować. Potrafię kuć pancerze, jakich nie zdoła zrobić żaden inny zbrojmistrz.
Dziewucha sama się prosi. Płacz będzie, jak baronowi z nią potańcują, bo potem jeszcze sioło z dymem puszczą.
Pleciuch to plecie byle pleść. Raz za wodę. Raz na kozie.
Chcesz obejrzeć nasz mały skład towarów różnych?
Podobno mieliście problemy z archegryfem.
Ano, zabił kilku wioskowych na północ od Wrońców. Ludzie przyszli na skargę do barona i tyle lamentowali, że się zgodził nagrodę dać temu, co potwora ubije.
Dobrze się składa, bo przyda mi się parę koron.
No jednak, co Wiedźmin, to Wiedźmin. <laughs> Masz. Uczciwa płaca za uczciwą pracę.
Jesteś? Jak? Masz kwas?
Mam. Używaj go ostrożnie, jest bardzo żrący.
Wiem, tam skąd pochodzę poparzył niejednego. Zbroja już gotowa, więc biorę się do dzieła, a potem przekonamy się, kto jest lepszy, Fergus czy ja. Geralt, skończyłam!
Wygląda bardzo profesjonalnie.
Zapraszam, panie generale, zbroja już czeka. Całkiem zacnie mi wyszła, nie chwaląc się.
Dość toporna. Mam nadzieję, że wygląd nie odzwierciedla jakości.
Pan generał raczy spojrzeć na moją.
Co to ma znaczyć?
To Joanna jest mistrzynią płatnerską, a nie Fergus. I zrobiła zbroję, żeby to udowodnić.
Joanna, co ty wyprawiasz na miłość bogów?
Temeria to ciągle dziki kraj. U nas taka samowola podwładnych jest niedopuszczalna.
Za pozwoleniem, generale, jestem podwładną Fergusa tylko z pozoru. Taką zawarliśmy umowę. No bo kto by uwierzył, że kobieta może być lepszym płatnerzem niż krasnolud?
Masz rację, ja nie wierzę, ale skoro jesteś tak przekonana o swoich umiejętnościach, sprawdźmy je. Nie na manekinach, w warunkach bojowych.
Ho, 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 jakie tłumy!
Hej, ty tam! Włóż tę zbroję!
Ja? Ale ja przyszedłem tylko konia podkuć.
To był rozkaz, nie prośba.
Panie generale, wykułam tę zbroję dla mężczyzny. Nie dam rady jej włożyć.
To znajdź kogoś, kto da radę.
Geralt, pomożesz?
Najpierw muszę wiedzieć, jak będzie wyglądała próba.
Zamówiłem zbroję, która powstrzyma bełty, więc jak sądzisz, jak mam zamiar to sprawdzić?
Nie obawiaj się, Geralt. Zbroja wytrzyma. Kwas nadał jej takiej twardości, że musieliby strzelić do ciebie z balisty, żeby ją przebić. Pomóż mi, proszę.
Niech będzie. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję.
Ubierajcie zbroję, czekam na zewnątrz.
Jasna cholera, a ja tu tylko przyszedłem konia podkuć.
To ma być pancerz odporny na bełty? Wypłacić mu odszkodowanie. A teraz zobaczymy, ile warta jest ta druga zbroja.
Ten tego.
Żyjesz?
Tak, wyliżę się, ale ta zbroja to szmelc.
Wstań! Chcę obejrzeć zbroję.
Nawet się nie wgniotła.
Ciężko mnie zaskoczyć, ale muszę przyznać, że tobie się udało. A ty dokąd? Od teraz kuźnia należy do mistrzyni Joanny. Mistrzyni przejmuje też wszystkie zlecenia armii nilfgaardzkiej. Czy to jasne?
Ech, jak słońce.
Oto zapłata za zbroję. Przyślę po nią kogoś z moich ludzi.
Na mnie też już pora. Wezmę tylko swoje rzeczy i schodzę ci z oczu.
Zaczekaj, nie musimy się tak rozstawać. Byłeś dobrym pomocnikiem. Moglibyśmy dalej pracować jak dawniej, tylko teraz już bez kłamstw.
<laughs> Fakt, dobrany był z nas duet.
No, to leć rozpal pod kuźnią. Zyskaliśmy nowego klienta, będziemy teraz kuć wiedźmińskie pancerze. Przyznaj, nie byłeś tak do końca pewien, czy zbroja wytrzyma.
Kiedy zobaczyłem, jak bełt przebija zbroję Fergusa, miałem moment zawahania, ale szybko minął.
Dzięki za zaufanie. Twój pancerz będzie gotowy za kilka dni. Chodź, pomogę ci się uwolnić z tego. Wow! Geralt, miło, że wpadł.
Chodzi o wiedźmiński pancerz. Bywaj.